Ja tylko słucham, czy jakaś ściana się nie wali. Bo jak tu i pode mną, i obok. Wszystko się trzęsie.
Przeżyłam w życiu bardzo dużo. Drugą wojnę światową i po wojnie, i do teraz. Nie spodziewałam się, że na stare lata tak niespokojnie będę musiała żyć.
Zaczął rządzić, latać po klatce, drze się, wydziera, no wszystko mu wolno.
Rozebrał całe ogrodzenie, zaczął straszyć ludzi, że ich jak szczurów pozamyka we własnych chałupach, że nie powychodzą.
Ciepłą wodę zakręcał nam dwa razy.
Robi co chce. Jednym słowem, no dlatego szukamy pomocy. O, jedzie, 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 jedzie.
Jest właśnie, tak.
Czyli to jest ten mężczyzna.
Tak.
Chciałbym z panem porozmawiać. Dlaczego pan nęka tych lokatorów? Proszę zaczekać, chciałbym z panem porozmawiać. Dlaczego pan nęka lokatorów?
Zażądał, żeby z nim umowę zawrzeć. Ja mówię, no, na mieszkanie, tak, na wynajem.
Umowę na co? Na wynajem?
Ja mówię, ja pana nie znam i nie wiem, no jak ja mogę, ja dostałam przydział od gminy, z gminy i podpisaną umowę mam, więc jak ja mogę? To niech pani wymówi, mówi gminie, a podpisze ze mną umowę. No ja mówię, tak to ja nie mogę zrobić, proszę pana.
Dowiedzieliśmy się właśnie od spółki komunalnej, że nasze umowy, które do tej pory obowiązywały, wciąż obowiązują. Natomiast sprawa między nowym właścicielem a nimi zostanie już przez nich wyjaśniona.
To mamy takie upomnienia bez przerwy przed sądem o istniejącym zadłużeniu. To wszystkim wysyła, nie tylko mnie, wszystkim.
Aha.
Jednakowo.
Ten mężczyzna, widzę, że tutaj sobie nalicza 17,50 za każdy dzień korzystania.
Tak, tak,
I obecnie tych dni jest 457, czyli pani zadłużenie według niego wynosi 9747 zł.
tak.
Czy pani by zawierała z nim umowę?
Nie, żadnej umowy nic z nim nie zawierałam.
Rurki zostały poprzecinane, także woda ciepła nie dochodziła. To trwało ponad 2 tygodnie.
Odciął państwu ciepłą wodę, dlatego, bo państwo nie płacili za zimną, czyli żeby wymóc to, tak?
Tak.
O to chodzi, że nie ma wody.
Mhm. Nie płacimy, nie będzie wody.
Mieszkańcy czują się przez pana zastraszeni. To są często starsze osoby. Oni uważają, że pan ich nęka.
Ja nie jestem jakimś tutaj, proszę pana, człowiekiem, który jest, mówiąc potocznie, czyścicielem kamienic czy coś w tym rodzaju. Nigdy takim nie byłem i takim nie będę.
I nigdy nie chciałem, żeby ci ludzie mieli przykrość, a wręcz przeciwnie, żeby im się żyło dobrze i z uśmiechem na twarzy.
Proszę pana, dlaczego pan odcina wodę mieszkańcom?
Mi przyszło płacić 20 tysięcy za wodę, za państwa płacę.
Nie została rozwiązana umowa z zarządcą nieruchomości, czyli z miastem dotychczasowa. I państwo odprowadzają ten czynsz do miasta.
Skoro, proszę pana, jestem właścicielem, na jakiej podstawie oni biorą czynsz? Urząd, wie pan, dysponuje budynkiem bezprawnie, nie mając ani umowy.
Proszę pana, oczywiście, że umowa została zawarta w 1991 roku. Na tej podstawie oni zarządzają tym budynkiem.
I to pan uważa, że to będzie trwało do nieskończoności.
Co pani zrobi, gdy nowy właściciel każe pani płacić znacznie więcej?
Jak będę w stanie płacić, to zapłacę, jak nie, to nie. A jak mnie wyrzuci, to wezmę jakiś koc i poduszkę i pójdę do prezydium i będę siedzieć. Tak już powiedziałam.
Do Urzędu Miasta?
Tak. Żeby wynająć i płacić 1000 czy tam 1500 za lokal i jeszcze wszystkie media, a z czego żyć, jak ja mam 1500 zł z tym pielęgnacyjnym? No, to co ja mogę?